Most unfortunate, Captain.
From this moment, no matter what we do, Titanic will founder.
But this ship can't sink.
She's made of iron, sir. I assure you she can. And she will. It is a mathematical certainty.
How much time?
Cześć! Jako że pojawiło się wiele próśb odnośnie tego tematu, to dzisiaj zajmiemy się w końcu rynkiem nieruchomości i postaram się przeanalizować jego fundamenty i ocenić jego stan. Postaram się na ten temat spojrzeć z wielu różnych punktów widzenia, ponieważ sprawa jest bardzo złożona i na ceny nieruchomości ma wpływ wiele różnych czynników. Od podaży pieniądza, przez popyt, demografię, na zmianach społecznych kończąc. Zatem zapraszam do oglądania. Dzisiejszą analizę zaczniemy od szybkiego przypomnienia wniosków z ostatniego filmu o inflacji, ponieważ będzie to wprowadzenie do dalszych rozważań w odniesieniu do rynku nieruchomości. Tych, którzy nie mieli jeszcze okazji zobaczyć tego filmu, to zapraszam do nadrobienia. Dzisiaj tylko kilka wniosków z tamtych rozważań. Podaż pieniądza wyprzedzająca rozwój gospodarki skutkuje inflacją pieniężną. Oznacza to, że wartość pieniądza maleje w czasie. Jest to jedna z głównych przyczyn braku stabilności cen w gospodarce i jedno z głównych narzędzi banków centralnych na rozgrzewanie lub ochładzanie gospodarki. Rynek potrzebuje czasu, aby dostosować poziom cen do aktualnie krążącej ilości pieniądza, a do tego momentu są one mocno zaburzone i prawidłowa wycena dóbr staje się utrudniona. Nowe pieniądze trafiają w obieg wąskimi kanałami i najwięcej zawsze zyskują ci, którzy obracają nowymi pieniędzmi jeszcze po ich starej wartości. Takie zjawisko nazywamy efektem Cantillona. Ma to swoje daleko idące konsekwencje. Decyzje podjęte przez banki centralne dopiero ze znacznym opóźnieniem wpływają na ogólne ceny w gospodarce. Dlatego też decyzje o bezprecedensowej podaży pieniądza z początku pandemii dopiero dzisiaj zaczynają być widoczne na każdym poziomie gospodarki. Potrzeba czasu, aby ustabilizować nowy poziom cen i ten proces właśnie się dzieje na naszych oczach. Sterowanie gospodarką porównałbym do kierowania pojazdem, który ma bardzo opóźnione sterowanie. Wyobraźcie sobie pojazd, w którym dodanie gazu dopiero po pewnym czasie powoduje przyspieszenie, a wciśnięcie hamulca z dużym opóźnieniem go wyhamuje. Raczej łatwo sobie wyobrazić, że takim pojazdem bardzo ciężko jechać bezpiecznie i reagować na nagłe, nieprzewidziane przeszkody. Dlatego właśnie analogicznie sterowanie podażą pieniądza jest tak karkołomnym zadaniem. Chcesz przyspieszyć, ale na początku nic się nie dzieje, więc wciskasz gaz mocniej, a dopiero jak ruszysz, to widzisz, jak mocno przesadziłeś.
Na mocno rozchwianym rynku nikt nie jest w stanie ocenić prawidłowo, jakie ceny są już za wysokie, a jakie jeszcze za niskie, co skutkuje zjawiskiem, o którym wspominaliśmy już ostatnio, czyli biflacją. Kiedy to niektóre towary mogą zacząć doświadczać deflacji, a inne inflacji cenowej, ponieważ podczas podaży pieniądza zostały przewartościowane lub niedowartościowane. Najbardziej jest to widoczne w momentach najintensywniejszej podaży pieniądza. Nieruchomości i akcje są pierwszą opcją wyboru, kiedy nie wiadomo, co zrobić z nadwyżką pieniędzy, dlatego też ich ceny na rynkach rozwiniętych zawsze są najmocniej przeinwestowywane. Tym sposobem na szybkości docieramy ponownie do klątwy wieżowców, o której delikatnie wspomniałem w ostatnim filmie. Ale dzisiaj pójdziemy o kilka kroków dalej. Jest to zależność, na którą zwrócił uwagę w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Andrew Lawrence. Zauważył on, iż rekordowo wysokie wieżowce są kończone lub oddawane do użytku w szczycie gospodarczej prosperity, w samym apogeum gorączki na rynku nieruchomości, która następuje w wyniku zbyt łatwego dostępu do taniego pieniądza. Moją serię filmów nazwałem Kryzys Totalny nie bez przyczyny. Wyraźnego sygnału, że nieuchronnie kroczymy w stronę potężnej recesji, można upatrywać w tej zależności. Jeżeli na przestrzeni stu lat duże budynki i przeinwestowane nieruchomości zwiastowały recesję, to to, co się stało na rynku nieruchomości w ostatnich trzech czterech latach i cały czas się dzieje, nie można określić inaczej niż zwiastunem kryzysu totalnego. Jeżeli spojrzeć na listę najwyższych budynków na świecie, to do dwa tysiące osiemnastego roku było sto dwadzieścia sześć budynków, które przekraczały trzysta metrów wysokości. W przeciągu ostatnich trzech czterech lat liczba ta dobiła do równo dwustu, czyli oddano do użytku siedemdziesiąt cztery takie budowle. Natomiast w trakcie budowy jest kolejnych sześćdziesiąt, które zostaną oddane do użytku w kolejnych dwóch trzech latach. To oznacza, że na przestrzeni tych sześciu siedmiu lat liczba tego typu budowli na świecie się podwoi i osiągnie poziom dwustu sześćdziesięciu czterech budynków. To jest pierwszy potężny sygnał świadczący o tym, że rynek nieruchomości jest przegrzany jak nigdy dotąd. Z tych stu trzydziestu ośmiu nowych wieżowców większych niż trzysta metrów, aż dziewięćdziesiąt jeden znajduje się w Chinach. To Chiny dzisiaj są miejscem na świecie, gdzie buduje się najwięcej i najszybciej. Dlatego nie da się omawiać rynku nieruchomości inaczej niż od rozpoczęcia analizy sytuacji w tym właśnie kraju. Chiny doświadczają na tym rynku gigantycznego boomu, który jest oderwany od popytu użytkowego zwykłych obywateli. Państwo chińskie przez dekady bardzo mocno wspierało budownictwo i to był jeden z głównych filarów ich wzrostu gospodarczego. Jednak rynek nieruchomości tym sposobem totalnie odjechał od możliwości chińskiego społeczeństwa. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziesiątego dla siedemdziesięciu procent kupujących była to pierwsza transakcja na rynku nieruchomości. Natomiast w dwa tysiące osiemnastym roku już tylko trzydzieści procent nieruchomości jest kupowana jako pierwsza. Większość kupuje już drugą lub kolejną. W dwa tysiące osiemnastym roku pięćdziesiąt procent nieruchomości była kupowana w celach inwestycyjnych. Dzisiaj najpewniej jest pod tym względem jeszcze gorsza sytuacja.
Tym sposobem powstała gigantyczna bańka spekulacyjna. Zamożniejsi Chińczycy skupują nieruchomości, przez co windują ich ceny. Ale one w większości stoją puste i dla wielu z nich jest to zwykła lokata nadwyżki kapitału. Nie musi ona nawet dawać przychodu z wynajmu, wystarczy, że ich wartość rośnie. Jest to czysta spekulacja. Partia Komunistyczna dostrzega tutaj duże niebezpieczeństwo, ponieważ może to grozić w przyszłości problemami dla ich gospodarki. Ich dynamiczny rozwój z wielu względów będzie musiał zwolnić. Jest to nieuniknione, dlatego ceny nieruchomości nie mogą rosnąć w nieskończoność, bo gospodarka za nimi nie nadąży, a to prędzej czy później oznacza pęknięcie bańki. Partia Komunistyczna dostrzega te zagrożenia. Dlatego, chcąc przeciwdziałać katastrofie na rynku nieruchomości i przekierować kapitał w inne branże, nakreśliła w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku politykę trzech czerwonych linii, która określa, jak bardzo mogą zwiększać zadłużenie deweloperzy. Ma to na celu w możliwie kontrolowany sposób spuszczać powietrze z tego gigantycznego balona, jaki powstał. Dwie trzecie z trzydziestu największych chińskich deweloperów przekracza przynajmniej jedną z tych nakreślonych linii. Najgłośniej mówi się o drugim największym deweloperze w Chinach, Evergrande, ponieważ on przekracza każdą z tych trzech linii, co oznacza dla niego problemy z dalszym kredytowaniem inwestycji i grozi jego bankructwem. Pekin tym ruchem wyraźnie zasygnalizował zamiar zmniejszenia uzależnienia chińskiej gospodarki od sektora nieruchomości, o czym świadczą często oficjalnie powtarzane słowa chińskiego prezydenta Xi Jinpinga, że domy służą do życia, a nie do spekulacji.
坚持房子是用来住的，不是用来炒的的定位。
Zakłada się, że w przypadku kryzysu na rynku nieruchomości firmy nie mają co liczyć na pomoc rządową i daje im się do zrozumienia, że nie są za duże, aby upaść. Taki sygnał idzie od wspieranych przez rząd mediów. Priorytetami Pekinu będą właściciele domów, kontrahenci i dostawcy, a nie udziałowcy Evergrande i inwestorzy w obligacje. Wyraźnie widać, że władze w Chinach dostrzegają tutaj duże zagrożenie, a dostęp do tanich i nielimitowanych kredytów z jednej strony umożliwia szybki rozwój, ale jednak tworzy patologię i grozi dużymi kryzysami w przyszłości. Jeżeli oni zaczynają interweniować i ochładzać rynek nieruchomości, to myślę, że warto mieć to na uwadze. Oczywiście w przypadku Chin dotykamy dzisiaj tylko wierzchołka góry lodowej, ale jeżeli Chiny zaczynają hamować, to zmniejszy to drastycznie zapotrzebowanie na materiały budowlane i surowce, co będzie musiało się odbić na rynkach w innych krajach. Ich producenci będą więcej materiałów eksportowali, a import do Chin też się powinien zmniejszyć. Tym sposobem ceny materiałów i surowców powinny na całym świecie spaść. Nie mówiąc o sytuacji, kiedy ta bańka u nich z przytupem pęknie. Wtedy, biorąc pod uwagę rozmiar ich gospodarki, kryzys może się rozlać na cały świat.
Tak jak przez dziesięciolecia oczy ludzi były zwrócone w kierunku Stanów i tam dopatrywano się, w jakim kierunku idzie świat, tak teraz trzeba patrzeć również na Chiny. Sytuacja na rynku nieruchomości po drugiej stronie oceanu również nie wygląda optymistycznie. Stany Zjednoczone właśnie rynkiem nieruchomości doprowadziły do kryzysu z lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego. Wtedy też bańka pękła na tym rynku i rozlała się po świecie. Jednak poprzez bezprecedensowe luzowanie ilościowe udało się zalać ten kryzys i względnie utrzymać wzrost gospodarczy świata. Miało to jednak skutki uboczne i tylko odwlekło nieunikniony kryzys. Do czasu, aż gospodarki nie oczyszczą się z firm zombie, to nie wrócimy na właściwe tory. Tutaj odsyłam do mojego filmu Ostateczny sprawdzian współczesnej ekonomii i bankowości. Zalanie ostatniego kryzysu pieniędzmi tylko pogłębiło patologię, a nie rozwiązało problemów. I tylko na chwilę poprawiło sytuację. W Stanach bardzo szybko wróciliśmy znowu do punktu wyjścia, w którym nieruchomości totalnie odjechały od inflacji, cen najmu i zarobków ludzi. Ludzie boją się inflacji, stąd między innymi bańka na rynku nieruchomości. Ludzie uznają nieruchomości jako bezpieczną lokatę kapitału. Tylko problem pojawia się wtedy, kiedy nastąpi ograniczenie podaży pieniądza i wyhamowanie gospodarki i inflacji. Fed, tak jak zresztą wszyscy keynesiści na świecie, zapędzili się w kozi róg. Dalsze zalewanie rynków pieniędzmi doprowadzi do hiperinflacji, natomiast ograniczenie podaży pieniądza spowoduje recesję. Z dwojga złego ostatecznie będzie trzeba oczyścić rynek i doprowadzić do recesji, aby móc ruszyć do przodu na zdrowym rynku. Fed zamierza iść w tym kierunku, bo nie ma innego wyjścia. Natomiast gdy się to stanie, to nieuchronnie skończy się to recesją, ponieważ firmy zombie utrzymują przy życiu niskie stopy procentowe i tanie pożyczki. Kiedy te warunki się skończą, to te firmy nie będą mogły dalej finansować swojej działalności. Jeżeli dwadzieścia procent firm będzie postawionych przed widmem utraty płynności, to wyobraźcie sobie, jak wielki kryzys może to spowodować. W sytuacji, kiedy wiele firm i ludzi zostanie najnormalniej w świecie bankrutami, ich majątki pójdą pod młotek, to doprowadzi to do zapaści i na pewno wpłynie też na ceny nieruchomości. Popyt będzie mniejszy, natomiast podaż wzrośnie. To jest bardzo realne zagrożenie, jeżeli Stany wpadną w głęboką recesję, to pociągną za sobą cały świat. To są takie globalne zagrożenia płynące z dwóch największych gospodarek świata. Obie przeżywają swoje problemy i największym katalizatorem tych problemów jest właśnie rynek nieruchomości. Warto mieć tego świadomość. Ludzie bardzo często patrzą na największe gospodarki i tam dopatrują się kierunku, w jakim idzie świat. Jeżeli tam nastąpi korekta cen, to z dużą dozą prawdopodobieństwa tak samo będzie się działo w innych krajach.
Oczywiście każdy pojedynczy kraj ma swoją własną specyfikę i uwarunkowania rynku nieruchomości. Przykładem niech będzie rynek nieruchomości w Wielkiej Brytanii, który ma dodatkowo wywindowane ceny przez regulacje dotyczące między innymi zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli w Polsce kogoś nie stać na mieszkanie w mieście, to ma możliwość zakupu działki i wybudowania własnego domu na wsi w technologii, na jakiego stać. Natomiast w Anglii budowanie domu jest obarczone wieloma problemami. Ludzie na wioskach mieszkają w domach, które mają często po trzysta lat i więcej. Budowa nowego domu na takich terenach to gigantyczne koszty i mało kogo na to stać, ponieważ trzeba się dostosować do architektury i zagospodarowania przestrzennego. Ma to swoje zalety, bo można się przez to zachwycać ich terenami pozamiejskimi, rodem z powieści, jednak dla ludzi tworzy to często barierę nie do przejścia. Dodatkowo, jak już się uda przekształcić jakiś teren pod zabudowę, to jest to czasochłonne i kosztowne i stać na to tylko dużych deweloperów.
The handsome market town of Chipping Campden has a high street that's changed little over the centuries. Everything you see was made of the same finely worked Cotswold stone, the only stone allowed today. Roofs still use the traditional stone shingles, and the Cotswolds have become a popular escape for Londoners, people who can afford thatched mansions like these.
Między innymi z tych powodów w Wielkiej Brytanii tylko dziesięć procent domów budowana jest prywatnie. Dla porównania w Europie jest to pięćdziesiąt procent, a w Stanach czterdzieści pięć procent. Z tego powodu porównywanie cen nieruchomości w Anglii i zakładanie, że u nas też kiedyś dojdą do takiego poziomu, może być błędnym założeniem. Tam ludzie często nie mają alternatywy innej niż kupowanie drogich mieszkań w mieście lub starego i przestarzałego technologicznie budynku na terenach pozamiejskich. Regulacje ograniczają podaż, co wpływa na ceny. Jednak i na tym rynku może coś się zmienić po zmniejszeniu regulacji, które są planowane, a także z powodu wyjścia z Unii Europejskiej, co ograniczy ilość ludzi chętnych na najem lub kupno nieruchomości. Kolejną kwestią, którą trzeba rozważyć przy ocenie rynku nieruchomości, jest wskaźnik oznaczający, jaki procent z dostępnych lokali mieszkalnych zamieszkują ich właściciele. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że wyraźnie widać podział na dwa typy krajów. Pierwszy z przeszłością socjalistyczną i drugi, w którym własność prywatna ma znacznie dłuższą historię. W tych pierwszych krajach zdecydowana większość obywateli posiada na własność nieruchomość, natomiast w tych drugich ten odsetek jest zdecydowanie mniejszy. Jest to wskaźnik, który w mojej opinii uniemożliwia wyciągnięcie wniosków, że rynek najmu i ceny nieruchomości będą rosły tak jak na zachodzie. Jeżeli większość społeczeństwa ma lokal na własność, to oznacza to, że popyt na wynajem będzie zdecydowanie mniejszy. Ukraińcy ratują rynek wynajmu w Polsce i trzeba mieć tego świadomość. Gdyby nie oni, to sytuacja w wielu miastach mogłaby być już teraz bardzo nieciekawa dla wynajmujących.
Jesteśmy narodem, który bardzo ceni sobie mieszkanie na własność. A po komunie odziedziczyliśmy komfortową sytuację w tym aspekcie. Jednak faktem jest też to, że nasza demografia jest w bardzo kiepskim stanie. Wiele nieruchomości jest własnością emerytów, a zastępowalność pokoleń jest fikcją. No chyba że mówimy o zastępowalności Polaków Ukraińcami albo innymi imigrantami.
Proszę pamiętać, że napływ imigrantów ukraińskich, miejmy nadzieję, że stworzymy im takie warunki, że wielu z nich zostanie, szczególnie młodych, dzieci, to jest potencjalna wielka siła, ogromny zastrzyk. No bo rzeczywiście Polki nie chcą z jakichś powodów rodzić, no ale są wolne istoty i mogą robić co chcą.
Przyczynę tego zjawiska staram się upatrywać w kapitalizmie. Ludzie to zasób, a odnawianie tego zasobu nikomu nie daje zarobić, więc nikt o niego nie dba. Ale ten wątek rozwijam mocniej w filmie Kapitalizm zjada swój własny ogon. Biorąc pod uwagę fakt, że współczynnik dzietności w Polsce spadł poniżej półtora, czyli mniej niż jedno dziecko na kobietę, to bardzo łatwo jest dojść do wniosku, że niebawem z tego tytułu na rynku będzie nadpodaż mieszkań. Najtrudniejszą sytuację miały pokolenia, które z jednej strony były za młode, aby dostać mieszkanie w spadku po komunie, a jednocześnie nie miały co liczyć na mieszkanie w spadku po dziadkach, ponieważ oni jeszcze byli stosunkowo młodzi i mieli wiele dzieci. Dopiero ich dzieci mogą zacząć korzystać z tej sytuacji i ten proces już się zaczął. Coraz więcej młodych rodzin jest już w tej komfortowej sytuacji, że nie musi zaczynać życia z kredytem na karku. Tutaj nasuwa się pytanie o lukę mieszkaniową, czy ona faktycznie dalej w Polsce ma miejsce, a jeżeli tak, to jakich jest rozmiarów? Myślę, że ciężko na to pytanie odpowiedzieć jednoznacznie, ale zgodnie z najnowszymi danymi G U S mamy około piętnaście milionów lokali mieszkalnych w Polsce przy trzydziestu ośmiu milionach obywateli, więc wychodzi dwa przecinek pięćdziesiąt trzy osoby na lokal. Natomiast też zgodnie z danymi G U S w Polsce przypada dwa przecinek sześćdziesiąt jeden osoby na gospodarstwo domowe, co by oznaczało, że trzydzieści osiem milionów obywateli zamieszkuje czternaście i pół miliona lokali mieszkalnych. Z tych bardzo prostych wyliczeń wychodzi, że pół miliona mieszkań w Polsce jest na rynku nadmiarowo. Część wynajmują imigranci, część studenci, a część zapewne przeznaczonych jest na wynajem krótkoterminowy lub stoi pusta. Z tego powodu definiowanie luki mieszkaniowej jest utrudnione. Nie do końca wiadomo, ile z tych rodzin mieszka razem z wyboru, a ile faktycznie odczuwa skutki jej istnienia. Jednak biorąc pod uwagę wspomnianą demografię, luka mieszkaniowa w Polsce, jeżeli nawet i jeszcze istnieje, to powoli będzie miała coraz mniejszy wpływ na popyt. Jak już mówić o jakiejś luce, to powstającej nierówności społecznej. To ona wyklucza ludzi przed nabyciem mieszkania, a niekoniecznie brak podaży. Chiny dotyka właśnie ten problem. Co z tego, że budują mieszkania, skoro one i tak nie są dostępne dla ludzi do celów użytkowych. W takiej sytuacji ciężko bronić wzrostów rynku rzekomą luką mieszkaniową.
Koronawirus wprowadził też dodatkową istotną zmianę na rynku pracy. Upowszechnienie się pracy zdalnej musi odbić się na rynku nieruchomości. Wielkie przestrzenie biurowe w centrach miast niekoniecznie już będą tak eksploatowane i nie będzie ich potrzeba tak dużo. Od dwóch lat wielu ludzi i pracodawców chwali sobie taki model pracy, więc będzie to miało dwie konsekwencje. Po pierwsze, zmniejszy to konkurencję o przestrzenie biurowe w centrach miast, a także o mieszkania blisko tych biur. Skoro ludzie nie muszą być w nich codziennie, to dużo atrakcyjniejsze wydaje się poszukanie jakiegoś tańszego mieszkania poza dużym miastem. Widać, że dynamika na rynku nieruchomości idzie w tę stronę i w ostatnim czasie najszybciej ceny rosły właśnie w byłych miastach wojewódzkich, które dysponują z reguły wszystkimi zaletami dużego miasta, ale jednocześnie ceny w nich i koszty życia są dużo niższe. To powoduje, że praca zdalna może sprawić, że presja cenowa nie będzie już tak wielka na nieruchomościach w dużych miastach. Skoro ludzie będą mieli więcej alternatyw, to ten aspekt nie powinien sprzyjać wzrostom, a bardziej wyrównaniu cen na poziomie całego kraju. Zastanówmy się teraz, czy aby na pewno ceny nieruchomości w Polsce rosną i co właściwie przez to rozumieć. Według danych O E C D i z perspektywy zagranicznych inwestorów dopiero dzisiaj docieramy do cen z bańki nieruchomości z dwa tysiące siódmego roku. Zastanawiacie się zapewne, jak to możliwe i o co tu chodzi. Otóż prosta sprawa, zawdzięczamy to naszej walucie. Biorąc pod uwagę ceny w złotówkach, to faktycznie ceny przebiły już te ze szczytu z dwa tysiące ósmego roku. Jednak jeżeli weźmiemy pod uwagę ich cenę w walucie obcej, nagle okazuje się, że ktoś, kto kupował mieszkanie w Warszawie w dwa tysiące siódmym roku w cenie osiem tysięcy złotych za metr, przy kursie dwa złote za dolara zapłacił cztery tysiące dolarów za metr. Natomiast dzisiaj przy dolarze wartym blisko czterech złotych, to dopiero przy cenie szesnastu tysięcy złotych wyjdzie na zero z tej inwestycji i cena za metr osiągnie równowartość czterech tysięcy dolarów. Dodatkowo sama siła nabywcza dolara też spadła, więc cztery tysiące dolarów dzisiaj nie jest już warte tyle, co cztery tysiące dolarów w dwa tysiące ósmym roku. Dlatego też na wykresie z O E C D widać, jakoby ceny nieruchomości w Polsce jeszcze nie osiągnęły swojego all-time high. Generalnie to, co się działo po kryzysie w dwa tysiące ósmym roku z polską gospodarką, jest bardzo interesującym tematem, do którego postaram się kiedyś wrócić. Na potrzeby dzisiejszego filmu ważne jest, aby zrozumieć fakt, że nieruchomości wcale nie są idealną inwestycją, nawet z perspektywy średnioterminowej, jeżeli kupi się na górce i wszystko zależy od perspektywy. Na potwierdzenie tej tezy dobrym przykładem jest Japonia z lat dziewięćdziesiątych, w której ludzie kupujący na górce dzisiaj, trzydzieści lat później, dalej są na ogromnym minusie.
Cały rozwinięty świat idzie dzisiaj drogą Japonii, tak demograficznie, jak i ekonomicznie, i warto mieć tego świadomość. Ceny sprzed ostatniego kryzysu finansowego były wysokie nie tylko z perspektywy obcokrajowców, ale też samych Polaków. Dobrze to pokazuje wykres, ile za średnią pensję można nabyć metrów kwadratowych mieszkania. Widać tutaj, że ceny z bańki z dwa tysiące siódmego roku totalnie odjechały od zarobków Polaków. Z obu tych wykresów O E C D i dostępności mieszkań za średnią wypłatę kształtuje się jeden wniosek. Najtańsze mieszkania były w okolicy roku dwa tysiące piętnastego. Polaków było stać na najwięcej metrów za swoją pensję, a ich cena wyrażona w dolarach była najniższa w tym okresie. W tamtym momencie nieruchomości były najtańsze w porównaniu do innych dóbr na rynku, w tym w porównaniu do kosztów pracy. Trzeba jednak mocno podkreślić, że na mieszkanie trzeba oszczędzić. To nie jest dobro jak przykładowo bilet do kina, który się kupuje tu i teraz i bardzo szybko wymienia swoją pracę na nie. Metra mieszkania nie da się kupić, dlatego głównym problemem jest to, że oszczędności ludzi się dewaluują i to utrudnia nabycie nieruchomości przy galopującej inflacji. Nawet jeżeli wzrost ich zarobków jest równy inflacji pieniężnej i wzrost cen nieruchomości również nie odbiega mocno od tego oczekiwanego przez wzrost inflacji, to ostatecznie to, co zarobili rok temu, traci na wartości i oddala ich to od nabycia nieruchomości. To jest główny powód, dla którego akcje nieruchomości w pierwszej kolejności się przeinwestowuje. Ludzie szukają miejsca dla swoich oszczędności. Ta zależność jest właśnie tym, co stymuluje gospodarkę i ma napędzić wzrost gospodarczy. Ten mechanizm jest bardzo niesprawiedliwy, więcej o nim mówię w ostatnim filmie. Dodatkowo bardzo ważne jest, żeby walczyć ze wskaźnikiem pustostanów, który jest zmorą rynków nieruchomości na świecie. Wiąże się to właśnie z tym, że ludzie z kapitałem znaleźli bezkosztowe miejsce do lokowania oszczędności. Rynek nieruchomości nie powinien być traktowany w ten sposób. Domy służą do mieszkania, a nie do spekulacji. Rząd Chin podjął działania walki z tym problemem społecznym. W Polsce debata również istnieje w tym zakresie i coraz częściej wraca temat podatku katastralnego. Jest to forma podatku majątkowego, którego wielkość uzależniona jest od wartości majątku, jaki się posiada. Osobiście uważam, że jest to najbardziej libertariańska i społecznie sprawiedliwa forma opodatkowania. Nieważne ile zarabiasz, ale jaki majątek posiadasz. Jako przykład podam stan w U S A, który uważany jest za najbardziej wolnościowy ze wszystkich. New Hampshire, gdzie nie istnieje stanowy podatek dochodowy, ani nie ma podatku od sprzedaży naszego odpowiednika V A T-u. Istnieje tam natomiast podatek od odsetek i dywidendy w wysokości pięciu procent, a stawka podatku od nieruchomości jest jedną z najwyższych w U S A i wynosi efektywnie ponad dwa procent.
Wyraźnie widać, że jest to kierunek opodatkowania przyjazny bogaceniu się. Praca nie jest karana, ale utrzymanie dużego majątku wymaga ciągłego rozwoju i pracy. W realiach polskich jedyny powód, dla którego bym protestował przed jego wprowadzeniem, to fakt, że zapewne byłby on dodatkowy, a nie w zamian za inny podatek. Jednak być może w jakiejś okrojonej formie mógłby mieć on dobry wpływ na rynek nieruchomości, a może i demografię w bogatszej części społeczeństwa. Osobiście w realiach polskich podobałaby mi się taka wersja tego podatku, w której każdy Polak może mieć przypisaną do siebie jedną nieruchomość, która byłaby zwolniona z tego podatku. Prosty rejestr numerów PESEL połączony z numerem księgi wieczystej mógłby ten temat załatwić. Jak masz kilkoro dzieci, to możesz każdemu przepisać nieruchomość i nie płacić za nią podatku. Wtedy każda polska rodzina dwa plus dwa mieszkająca razem mogłaby posiadać cztery mieszkania bez opodatkowania. Natomiast każda nieruchomość, której nie byłoby w takim rejestrze, podlegałaby opodatkowaniu. Wszyscy obcokrajowcy, firmy i właściciele dużej ilości mieszkań musieliby opłacać ten podatek. Myślę, że byłaby to bardzo prosta forma, która mogłaby zachęcić bogatszych ludzi do posiadania większej ilości dzieci, a także zniechęcić ludzi do spekulacji na rynku nieruchomości. Przed samym podsumowaniem warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że cała branża związana z rynkiem nieruchomości aktualnie chwilowo miała możliwość drastycznie zwiększyć ceny i swoje marże. Ten aspekt też wpłynął na ceny, na ostateczne ceny mieszkań. Jeżeli ceny materiałów, robocizny i marże deweloperów można było zwiększyć, a dalej byli chętni na zakup mieszkania, to tak się właśnie stało. Ludzie starają się zarobić na tej górce, jednak każdy powinien mieć świadomość, że, os- że ostatecznie nie ma na to fundamentów. A bardziej jest to chwilowa sytuacja spowodowana wzmożonym popytem. Dużo ludzi przyspieszyło decyzję o zakupie nieruchomości, więc oni w przyszłości nie pojawią się na rynku i popyt może być mniejszy. Wtedy ceny materiałów wrócą do normalniejszych, tak samo jak robocizny i marże deweloperów. Przejdźmy zatem do podsumowania tego, co się dzieje na rynku nieruchomości. Podaż pieniądza będzie hamować, a to głównie ona była katalizatorem tego, że rynek nieruchomości się tak rozpędził. Chiny ochładzają rynek nieruchomości, co zmniejszy popyt na surowce i materiały budowlane, a może i będzie początkiem światowej recesji. Stany wróciły do punktu wyjścia z dwa tysiące ósmego roku i dostrzegają, że recesja może być nieunikniona, aby wrócić na właściwe tory. Recesja może mocno zachwiać rynkiem nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, a co za tym idzie i na świecie.
Polacy są w komfortowej sytuacji i większość społeczeństwa mieszka we własnych mieszkaniach. W Polsce zaczyna umierać pokolenie, które uwolni bardzo dużo lokali mieszkalnych, często w dobrych lokalizacjach. Luka mieszkaniowa wydaje się tylko pozorna. Koronawirus i praca zdalna nie sprzyjają dalszym wzrostom w dużych miastach. Potencjalne regulacje mogą ochłodzić chęć nabycia nieruchomości. Inflacja popytowa. Chwilowo można było zwiększyć ceny materiałów, robociznę i marże w branży budowlanej, ale nie jest to normalny popyt, ale sztucznie zawyżony. Biorąc pod uwagę te kwestie i inne, które dzisiaj poruszyliśmy, jestem skłonny stwierdzić, że zbliżamy się dużymi krokami do większej korekty na rynku nieruchomości i ogólnie do recesji na świecie. Szkoda tylko, że koronawirus jest dobrą wymówką dla decydentów i wiodących ekonomistów na zbliżającą się recesję. Jest to ostateczny sprawdzian współczesnej ekonomii i bankowości, więc w razie jego oblania zawsze dobrze mieć solidną wymówkę, bo przecież wszystko by się udało, gdyby tylko nie ten wstrętny wirus. Na razie plan się sprawdza, spowodowanie inflacji się udało, ludzie ruszyli oszczędnościami i napędzili światową gospodarkę, ceny akcji nieruchomości wywindowano, jednak teraz powstaje pytanie, co dalej. Moim zdaniem, jak to powiedziałem na początku, nie ma wyjścia i w końcu trzeba będzie doprowadzić do recesji. Alternatywa to hiperinflacja, która ostatecznie może skończyć się jeszcze gorzej. Dlatego raczej będzie to recesja. A co za tym idzie, pęknięcie bańki na rynku nieruchomości jest nieuniknione. Szkoda tylko, że z taką piękną wymówką w postaci pandemii. Dajcie znać, co myślicie o tej analizie, a także podzielcie się swoimi spostrzeżeniami i wnioskami odnośnie tego tematu. Jeżeli natomiast materiał Wam się spodobał, to zachęcam do subskrypcji, a także podzielenia się tym materiałem z innymi. Pomoże mi to zwiększyć zasięgi. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!